O, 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 o!
O, to jest szkielet! Zrób coś, Don!
Robię! Szybciej tyłem biec nie umiem!
O, on nas dogania!
Popatrzcie, góra się otwiera. Jak?
Dzięki Scoobiemu. Ten nagrobek to tajemna dźwignia. Scooby ją odkrył.
Scooby-Doo! Znowu ci się udało!
Biegnę za szkieletem. O! Co za pech, ale nie poddam się.
Ani my, Fred.
Udało ci się, Scooby. Dzięki tobie zgubiliśmy tę kupę gnatów.
Wynośmy się stąd póki czas!
O, nie tędy.
Wiejmy! A wiecie, w którą stronę? To duch kobiety!
Nie w moim typie. Teraz którędy?
Grzaliśmy już w trzech kierunkach, został jeden.